Jeśli wiesz, jaka jest różnica między mangą a anime oraz że filery są zmorą każdego otaku, to ta audycja jest właśnie dla ciebie. W każdy piątek Akademickie Radio Index przejmowane jest przez zapalonych miłośników mangi i anime. Audycja Mangusta poświęcona jest waszym ulubionym tytułom z krainy kwitnącej wiśni. Znajdziecie tu krwawe polowania na potwory, walki potężnych wojowników oraz miłosne problemy nastolatków. Audycja Mangusta. W każdy piątek o 16:30.
Witam serdecznie w ten piątkowy wieczór. Znowu się zrobiło ciemno, będę to przypominał za każdym razem, dopóki nie zrobi się jasno.
Czy jeszcze trochę?
Jeszcze bardzo trochę. To jest audycja Mangusta, czyli...
No, audycja o naszych i waszych gustach w anime i mandze.
Dokładnie, nic się nie zmieniło w tej gestii. No, dzisiaj tak zwykle musimy...
A może się przedstawimy? No, cześć, jestem Weronika.
Cześć, jestem Maciek, tą audycję prowadzę od roku.
No, a ja od paru miesięcy.
<laughs> Audycję realizuje Daniel Niemiec. Tak, Daniel, cześć.
No, Daniel?
Witam serdecznie.
No.
No.
<laughs> No i jak co tydzień mamy swój jakiś temat, a dzisiaj tematem są...
Znaczy, dzisiaj mamy komedię o nauczycielach, czyli coś, co w sumie zna każdy.
No, bo każdy nauczyciel może być śmieszny, nie każdemu się oddaje.
No. Tak, każdy miał kiedyś nauczyciela, który był prawie śmieszny albo miał kiepskie żarty.
Ale próbował.
Tak, doceniamy.
Nie.
Każde starania są dobre.
Doceniamy. No nasi nauczyciele też nie próbują być śmieszni, po
Są, po prostu są.
prostu są. No i nie są świadomi tego, że są śmieszni.
No.
No dobrze, Werniko, o czym dziś opowiesz?
Ja dzisiaj opowiem o w sumie nieśmiesznym, a zrozpaczonym nauczycielu z anime Sayonara Zetsubou Sensei. A ty o czym opowiesz?
Ja opowiem po raz kolejny, bo już kiedyś opowiadałem o tym anime i mandze.
O nie, o nie.
Będzie to Great Teacher Onizuka.
Czyli coś, co uwielbiamy wszyscy i chyba wszyscy to znają.
Dokładnie, bo jest to bardzo <laughs> brutalny sport, jakim jest nauczycielstwo.
Taka ciekawostka. Mój wujek, który jest nauczycielem, bardzo lubi to anime.
O! Utożsamia się z głównym bohaterem?
Nie, ale uczy japońskiego.
Ha, to wiele wyjaśnia. No dobrze, zanim opowiem wam o Great Teacher Onizuka, posłuchamy sobie endingu z tegoż anime.
Wolałabym opening.
俺たちの未来はどこへ飛んでゆくのだろうか。きっと当てのない旅だからひたすら飛んでゆくだけさ。どうしようもなくやるせない毎日を止めてくれたら、あんたの言うことすべて何でも聞くさ。財産がいくらあっても何か足りない俺たちは変わらない。この風と匂いが全てなのさ。俺たちの明日を今を探してるところ。笑っちゃダメだぜ、本当にどこか消えそうだから。俺の歪んだ今のセリフを忘れないでくれよ。もう夜は終わりそうだから今を走り抜けようか。自転車の後ろに乗りなよ。可愛い彼女を乗せて。一度くらいは帰りたかったね。夕暮れの通学路、オレンジ色の染みついた一本の道を怖がる声聞きながら一気に駆け抜ける。夕方のバスは悲しく、夜になると絶望。もう二度と帰れない俺たちの青い春は。俺たちに明日はない。俺たちに明日はないのか。笑っちゃダメだぜ、本当に明日などないのだから。だけど笑えない君の涙は忘れないだろうね。もう二度と帰らない俺たちの青い春さ。俺たちは今がすべて。俺たちは今がすべてさ。終わらない夜が始まる。決めてやるぜ今夜。
No i wracamy, to był ending z Great Teacher Onizuka, ex GTO, trochę GTA, bo też jest tam trochę gangsterki, ale to jest...
GTO. A w tym też było sporo takich wątków.
No było, ponieważ główny bohater należał kiedyś do gangu.
Było. Tak, był takim łobuzem.
No właśnie, no to czym jest w ogóle Great Teacher Onizuka?
Jeżeli nie wiecie, co jest w sumie takie Powinniście wiedzieć, co to jest.
Podejrzane. Jeżeli jesteście fanami mangi i anime, to musieliście przez nawet zajrzeć, widzieć w internecie, czy nawet na Hyperze, bo kiedyś to nawet na Hyperze leciało.
Tak.
Czym jest Great Teacher Onizuka?
Ile ja miałam lat, jak to wtedy leciało na Hyperze? Ja to pierwszy raz zobaczyłam, jak chyba miałam 6 lat.
Uuu, to dawno.
No, wcześniej.
No to dobra.
Dawno.
No to <laughs>
Powiedział. <laughs> Powiedział, co wiedział.
czym jest Great Teacher Onizuka? Jest to manga wydawana w latach od 97 do 2002, czyli niespecjalnie długo i dobiła do 25 tomów.
No to niezły wynik.
Autorem dzieła jest Toru Fujisawa i manga doczekała się aż dwóch adaptacji anime oraz filmu aktorskiego.
Czekaj, dwóch adaptacji anime?
Nie, przepraszam, jednego anime, filmu aktorskiego i chyba serialu aktorskiego też.
A, no to wszystko wyjaśnia. Obejrzałam tylko anime i no, było tylko jedno anime.
No właśnie, no takie stare, z lat 90.
Ale było bardzo fajne.
Było całkiem fajne. No i o czym jest? No to w mandze i anime to się trochę różni, bo w mandze poznajemy początki tego, dlaczego główny bohater chciał zostać właśnie nauczycielem i
W anime faktycznie trochę tak mówili, ale koniec końców tak nie powiedzieli.
no i zaczęli, tak naprawdę w anime zaczęli od tego momentu, w którym już zaczyna.
Zaczyna właśnie tam, zdaje testy i ma praktyki w liceum.
Tak, no i dobra. Ale mówimy główny bohater, kim jest główny bohater, na czym polega historia? No to głównym bohaterem jest 22-letni Eikichi Onizuka.
Aż nie mogę tak wtrącić. To było, jak zaczęłam oglądać anime, to było takie świetne, że główny bohater był starszy ode mnie. <laughs>
No 22 lata, no to już nie jest mój wiek.
To już nie jest twój wiek. Ale kontynuuj.
No i główny bohater spędza większość swojego dnia oglądając to, co chowają pod spódniczkami licealne uczennice.
Tak, albo to, co niektórzy chłopcy trzymali pod łóżkami w latach 90., bo dzisiaj mamy internet.
No właśnie. Teraz jest internet. <laughs> Internet robi swoje. No i Onizuka ogólnie nie należy do najprzyjaźniej wyglądających ludzi z powodu dużej ilości kolczyków i tlenionych włosów, co akurat w Japonii jest.
Tak, Japończycy mają ciemne włosy, a on jest takim blondynem, to
I ogólnie jego twarz jest bardzo nieprzyjemna, zwłaszcza jak się denerwuje.
ma świetne miny.
<laughs> No i do tego dochodzi jego bardzo, ale to bardzo ognisty temperament oraz bardzo dobra znajomość sztuk walki.
No i pewne nierozgarnięcie życiowe.
No ogólnie Onizuka prowadzi bardzo próżniaczy tryb życia. No jak cały czas siedzi pod schodami, obserwując uczennicę od spodu, tam gdzie nie powinien patrzeć, no to
Jakie te anime przedstawia? <laughs> Powinniśmy dawać jakieś ostrzeżenie.
no, tylko dla dorosłych.
No. Ale kontynuuj.
No i sprawa się komplikuje, znaczy sprawa się trochę nieco klaruje, gdy poznaje pewną licealistkę i okazuje się, że jej wielką miłością jest łysiejący stary nauczyciel.
Ta, ta, ta.
I wtedy Onizuka postanawia, że rozpocznie karierę pedagoga, że to jest świetna okazja, żeby poznać taką uczennicę i w wieku 40 lat mieć 16-letnią żonę.
No, tak co kto lubi.
No, Z czasem Onizuka odnajduje w sobie potrzebę zmieniania zepsutej młodzieży, ponieważ trafia...
On sam miał duże problemy w szkole i to też tak z powołania, że nie było wtedy żadnego nauczyciela i wtedy wszyscy patrzyli na niego z góry, że nauczyciel powinien być ktoś, kto pomaga młodszym uczniom, tak?
Właśnie.
A
Zwłaszcza, że na początku trafia do klasy, która jest no, najgorszą klasą w szkole.
sami łobuzy.
No i wszyscy go nie szanują go jako nauczyciela.
Tak.
A nie może też ich uderzyć, no bo jest nauczycielem. Chociaż bardzo, ale to bardzo by chciał.
No.
No i właśnie Onizuka ma bardzo oryginalny sposób przemawiania do takiej młodzieży. Może nie bije ich, ale ich zastrasza i to w bardzo skuteczny <laughs> sposób, ponieważ Onizuka był kiedyś członkiem gangu motocyklowego.
Gangsterem.
No i ma kontakty, jeśli chodzi o to.
Tak, ciągle jest gdzieś tam legendą w Tokio, jeżeli chodzi właśnie o te środowiska motocyklowe.
Może zmienił mu się trochę wygląd, jeśli chodzi o to, jak było kiedyś, ale jak ludzie słyszą nazwisko Onizuka, zwłaszcza ci, którzy powinni wiedzieć, kim jest, kim był Onizuka, no to już wiedzą, że trzeba go szanować.
A potem wszyscy się dziwią, że został nauczycielem.
No właśnie, pamiętam jeden odcinek, w którym Onizuka, ręce Onizuki utknęły w kulach do kręgli chyba. I właśnie miał nastraszyć swoich uczniów, bo później trafił do gimnazjum jednak, żeby uczyć uczniów.
Ale to było takie elitarne gimnazjum, prywatne.
Tak, tak, ale i tak mieli tam, no, złych uczniów.
Taką problematyczna klasa.
No i wszyscy myśleli, że Onizuka nic nie zrobił, bo ma ręce w kulach od kręgli, utknięte. A on co zrobił? Roztrzaskał je gołymi rękoma, uderzając o asfalt.
Pamiętam taki odcinek, kiedy właśnie, bo potem ci uczniowie, każdy po kolei próbował jakby zastraszyć właśnie Onizukę, żeby się go pozbyć. Właśnie grupka takich uczniów kiedyś go tam chciała wrobić chyba w kradzież czy coś takiego.
Tak. Było coś takiego. Była też próba oskarżenia go o molestowanie seksualne uczennic.
Tak, no co potem oczywiście mimo jego jakby charakteru, no nie równało się z prawdą, one były po prostu za młode.
No były za młode, no a poza uczniami, którzy próbują go właśnie wkopać, żeby no, wyleciał ze szkoły, są jeszcze inni nauczyciele, którzy nie podzielają jego poglądu, że no, ma takie podejście do uczniów, że no dobra, może jest w końcu trochę brutalny, ale chce sprowadzić uczniów na dobrą drogę. Nauczyciele ogólnie postrzegają uczniów jako osoby, które trzeba poniżać, żeby wiedziały, że nauczyciel jest najważniejszy, a nie jest przyjacielem.
A Onizuka właśnie walczy z takim podejściem do nauczania.
Z taką nierównością.
Tak, że jednak uczniów trzeba szanować i on próbuje też, właściwie cała jakby jego przygoda później w tym gimnazjum zaczyna się od tego, że on się zakolegowuje z takim chłopakiem, który jest prześladowany przez grupkę dziewcząt. To już jest takie bardzo.
To jest przykre, no ale dobrze.
Ale potem było już <laughs> zupełnie inaczej.
No nie, bardzo dużo się zmienia później, no ale każdy odcinek jest właśnie listą gagów, która właśnie ma polegać na tym, że Onizuka ma Bardzo ognisty temperament.
Już nie mówiąc o jego świetnych minach i nawiązaniach do popkultury.
No, karykatury tam są po prostu świetne, zwłaszcza że próbują być bardzo realistyczne, no ale kompletnie to nie wychodzi. I właśnie na tym ma polegać żart chyba tego anime.
Tak, no w sumie bardzo takie. Pamiętam taki motyw, że kiedyś naśmiewali się z Doraemona, on tak przyszedł do takich tych, ubrany w taką...
Tak, często się właśnie pojawia motyw, że Onizuka jest przebrany za coś.
Za kogoś, tak.
Albo za zwierzę, albo za jakąś postać.
A dla osób, które nie wiedzą, co to jest Doraemon, to postać z anime dla dzieci.
I odsyłamy do odcinka o anime o dzieci, dla dzieci.
Tak, dlatego, że o Doraemonie już mówiliśmy.
Dawno, dawno temu, także nikt nie pamięta.
No nie tak dawno. Nie, no jest na naszej stronie.
No jest na naszym fanpage'u, ale do fanpage'a jeszcze wrócimy. Ja już skończyłem.
No to możemy teraz puścić piosenkę z kolejnego anime.
さまよ姿とにガラクタただよなから思ったとにかなるさとに変わらぬ神は堕落したその目は隠して出し笑ってる踊らされたマリオネット手のひらの上絶望した両の動作が出たハリボテ庭苦いのステージうつむいてるんだ俺の値段を誰が決めたトライや票が僕らの心にも
獣たちは人のこと知らないからやつら。
熱い根を打ってやがって解き放つぜ繋いだ鎖を砕いて僕がいて君がいないひとしきりないって思う全部消えてしまえ愛しき想いを砕いて霧になって誰もいない夢の中で二人踊る。いつだって笑ってたい。たとえそれが君から見て君が悪くてもいいの。それにカットする人皮を剥げばただの化けた今日をすることもできぬテクノボー。まるで会えた人の愛のまるまるとやし美女とバツバツの空白はまらず忘れて思い出す合言葉とか出会いこそがどこの誰しも猫も杓子も愛にすがる人生。
俺の値段を誰が決めた。星や花が僕らの心にも
輝いていることを知らないからやつは
安い値をつけやがって高をくくったな。
牙や爪を研ぐことを知らないからやつは。
赤く根をつけやがって食らいつけ。砕いた鎖をつないで僕はきっと君を待つ。一人きり来世ほどみんな消えてしまえ。命短し即世間毒が外も使う。全ては夢幻そうさ。繋いだ鎖を砕いて僕泣いて君がいない。ひとしきりないって思う全部消えてしまえ。愛しき想いを砕いて霧になって誰もいない。夢の中では二人幸せがわからなくて。
Yo, ちょっとした白昼隠す技がまた増えたくらい。冷たくないよ、ここはバスルーム。時間の軸がぶれている。文化的すぎた交流が身を滅ぼすならその答えは一つ。ぶつかってきすぎた互いの悲しい物語はここでおしまい。
Wracamy, przypominamy, że to jest audycja Mangusta. Wiem, że ci się wtryniłem w słowo, Weroniko, ale...
Nie, już przeżyję.
<laughs>
Czyli audycja o naszych i waszych gustach, o anime i mandze.
Dokładnie.
A to był właśnie drugi opening z anime Sayonara Zetsubou Sensei, czyli tłumacząc na polski, żegnaj zrozpaczony nauczycielu.
I to nie żegnają się z nim, bo sobie tam gdzieś idzie do innej pracy.
Tylko jakby chce zakończyć swój marny żywot.
No.
Praktycznie w każdym odcinku. <laughs> No, Maćku, oglądałeś niedawno to anime?
Oglądałem, obejrzałem parę odcinków i muszę powiedzieć, że na początku No miałem dość mieszane uczucia, bo bardzo mnie zirytowała dziewczynka, która widzi wszystko w różowych kolorach. Nie lubię takich postaci.
Ale na szczęście nie było jej zbyt dużo.
No nie, ale właśnie w późniejszych odcinkach było jej coraz mniej i mniej i mniej, haha, albo też mnóstwo innych postaci.
Całe szczęście. Tak, które również są ciekawe, ale może tak zaczynając od początku, Sayonara Zetsubou Sensei to manga autorstwa Kojiego Kumety, która została opublikowana w 2005 roku, a na jej podstawie powstało anime o tym samym tytule w 2007 roku. Anime liczy sobie 3 serie po 12 odcinków każda. No i cóż, jest to bardzo specyficzny tytuł, który swoim gatunkiem zahacza trochę o czarną komedię. No może nawet nie trochę, bo nawet taką
Nawet trochę bardzo, bo motyw
zakończenia swojego, tak, na tym świecie.
swojej egzystencji. Słowo egzystencja musiało zostać użyte w moim zdaniu. Bardzo lubię to słowo.
Ach, naciesz się nim ile chcesz.
<laughs> Egzystencja.
Tak, zakończenie swojej egzystencji pojawia się praktycznie w każdym odcinku, ale nie martwcie się, to nie jest jakoś tak bardzo makabryczne. W sumie nie ma się też czemu dziwić, dlatego że w każdym też odcinku pada zdanie: jestem zrozpaczony.
Jakimś tam powodem, bo powodów jest mnóstwo, jak się okazuje.
Tak. I no jak są 3 serie, w każdym odcinku są co najmniej 2 powody.
No. A to kto to próbuje się w końcu zakończyć swą egzystencję?
No to może od początku głównym bohaterem jest Nozomu Itoshiki. Poznajemy go dość nietypowej sytuacji, bo jak już wspomnieliśmy, pan jednak nie lubi zbytnio swojego życia i właśnie w piękny wiosenny poranek postanawia się powiesić na drzewie. Ale nie martwcie się, pewna uczennica z liceum ratuje go wbrew jego woli i próbuje przywrócić mu też wiarę w życie i mówi mu, jaki to ten świat jest piękny, że w taki piękny dzień nie możesz przecież sobie jakoś tam skończyć ze sobą.
No, najbardziej mnie rozbroiło to, że... No bo on chciał popełnić samobójstwo w bardzo określony sposób.
Tak.
No przygotował sobie linę do tego. I ta właśnie dziewczynka, która widzi wszystko w różowych kolorach, stwierdziła, że on nie jest zakończenie swojej egzystencji, on po prostu chciał urosnąć.
Tak, dlatego, że jak się...
Tak jak jej rodzice.
Tak, tak jak jej tatuś, kiedy stracił pracę i samochód i wszystkie pieniądze, a potem jej mama. Oni wszyscy chcieli urosnąć, żeby zostać koszykarzami.
A ona się po prostu cieszyła, że będzie miała takich wysokich rodziców.
Tak, ona była bardzo tym szczęśliwa i właśnie tej postaci Maciek za bardzo nie lubi.
Nie lubię osoby, które są nadmiernie szczęśliwe.
No ale jakoś tam wbrew jego woli dziewczynka go ratuje, a on potem tak jakby z przerażeniem i z trochę taką niesmakiem ucieka. Niestety potem ponownie ją spotyka w swojej nowej pracy, dlatego że Nozomu jest nauczycielem, a ona została jego wychowanką.
Ona go tak jakoś nazywa dziwnie.
Tak, różowy kierownik.
Różowy kierownik. I za każdym razem płaci mu 50 jenów za to, że może go tak nazywać.
Tak. Tak w porównaniu na nasze to ile? Tak jakby płaciła mu 50 groszy w sumie.
No właśnie. No to nie jest dużo, ale 50%, 50 groszy do przodu.
Nie, ale tak... Nie.
Yes!
Potem zaczęła jeszcze doliczać podatek dochodowy.
No <laughs> i to wyszło ponad 100 jenów.
No, to są jakieś pieniądze za różowego kierownika. No ale po pierwszym odcinku, jak już wspomnieliśmy, można nabrać wrażenia, że cała seria będzie się kręcić wokół tej dwójki, czyli zrozpaczonego nauczyciela i jego niezwykle pozytywnej uczennicy, ale jak Maciek wspomniał, w kolejnych odcinkach poznajemy szereg innych uczniów, głównie dziewcząt, które stanowić będą bardzo dziwną grupkę indywiduów.
No właśnie. No różnią się.
Bardzo, bardzo. Tak więc poznajemy panią idealną, która musi mieć wszystko idealne razem z przedziałkiem po prostu na wskroś głowy.
Nawet fryzurę, tak.
Dziewczynę z wymiany zagranicznej z blond włosami, która tak naprawdę na tej wymianie...
Ale to jest właśnie dziwne, że każda... To nie jest pierwszy raz, kiedy w anime pojawia się postać z wymiany zagranicznej, to musi być blondynka.
Tak, ale potem się okazuje, że dziewczyna była na tej wymianie tylko 3 miesiące i tylko dlatego zadziera nosa. Tak, jest jeszcze dziewczyna uzależniona od telefonu, mała Hikikomori, która o dziwo mieszka w szkole.
No, Hikikomori to jest osoba, która się izoluje od wszystkich. Po prostu zamyka się w pokoju, zakrywa się koce pod drzwi.
Tak. I rodzice przynoszą jedzenie. Tak, po pewnym traumatycznym odcinku dziewczyna postanawia, że już nie będzie siedziała w domu i dlatego zamyka się w szkole i już nie wychodzi ze szkoły. Takie to tam zmiany.
No i jest jeszcze stalkerka.
Tak, która chce być jego przyszłą idealną żoną. Nigdy niewidoczny przewodniczący klasy i koleś, który opowiada świetne historie. A postaci jest o wiele, wiele więcej.
Jest mnóstwo. Najlepsza historia jest to, że główny nauczyciel chcąc zachęcić ich do samobójstwa, tak naprawdę zachęca ich do tego, żeby stawiali czoło swoim problemom.
Tak, właśnie przez jego takie smutne i negatywne nastawienie do życia, jakby zachęca ich do tego, żeby byli lepszymi ludźmi. Ale w sumie interakcje nie są jedyną zabawną rzeczą, częścią tego anime, dlatego że humor tam opiera się głównie na wielu różnych płaszczyznach, od normalnego komizmu sytuacyjnego, przez gagi, gry słowne, naśmiewanie się ze stereotypów, zagadnień społecznych i paradoksów współczesnego świata.
I nawiązywanie do innych anime.
To też, tak, właśnie Maciek zrobił fuzję z Dragon Ballem.
Tak, bo jest tam jedna scena, w której odprawiają Fusion Dance, jest też nawiązanie do Death Note.
Tak, wszystko, można tam, nawiązanie jest bardzo wiele do popkultury. Więc wszyscy, którzy chcieliby poznać tragikomiczny świat zrozpaczonego nauczyciela, muszą się też przygotować na dużo czytania i pauzowania, dlatego że w anime wykorzystano zabieg plansz pokazywanych tylko przez sekundę. Jest parę też innych tytułów, jak Bakemonogatari, gdzie jest coś podobnego. Trzeba co chwilę pauza, pauza, pauza.
Żeby przeczytać, co tam jest napisane.
<laughs> Tak.
I to wszystko jest napisane z tyłu na tablicy.
Z tyłu na tablicy albo jakieś takie na Książkach albo...
No właśnie, każdy napis jest, no tak naprawdę nie jest ważny, po prostu tam się pojawia napis.
Ale głupio go nie przeczytać.
No właśnie, no jak już dają tam do przeczytania coś, no to skorzystajmy z tej chwili, no bo książek codziennie nie czytamy.
I potem musisz... No tak, potem specjalnie musisz cofnąć, przeczytać i tak naprawdę nic to nie wprowadza, ale tak fajnie to przeczytać.
<laughs>
No, tak więc tak czy inaczej jest to bardzo ciekawa pozycja w morzu szkolnych komedii, bo w tych...
No bo główny bohater nie siedzi przy oknie.
Tak, też nie siedzi i w sumie głównym bohaterem jest nauczyciel. No, w sumie pewnie jeżeli się orientujecie w świecie anime, tych szkolnych komedii jest naprawdę sporo i głównie są romantyczne rzeczy.
I to... No właśnie, to jest właśnie fajne, że to jest szkolna komedia nie będąca romantyczną komedią.
Mimo tego, że jest tam w przeważającej części są dziewczęta.
No dobrze, my musimy kończyć. Odsyłamy oczywiście do naszego fanpage'a, na nasze konto na Facebooku oraz na portal zielonej.pl, gdzie również znajdziecie naszą audycję. W przyszłym tygodniu już będziemy mieli kolejne top 5, ale co to będzie, to jeszcze wam nie powiemy.
Jej!
To była audycja...
Nie wiemy.
<laughs> Nie powiemy. To była audycja Mangusta. Żegnają się z wami i Maciek.
<laughs> Weronika.
Audycję realizował Daniel Niemyt i Adrian. Słyszymy się w przyszłym tygodniu.
Dzięki!
Cześć!
Jeśli wiesz, jaka jest różnica między mangą a anime oraz że filery są zmorą każdego otaku, to ta audycja jest właśnie dla ciebie. W każdy piątek Akademickie Radio Index przejmowane jest przez zapalonych miłośników mangi i anime. Audycja Mangusta poświęcona jest waszym ulubionym tytułom z krainy kwitnącej wiśni. Znajdziecie tu krwawe polowania na potwory, walki potężnych wojowników oraz miłosne problemy nastolatków. Audycja Mangusta. W każdy piątek o 16:30.